Zapraszam na cykl filmów poświęconych układom chłodniczym i komponentom dla systemów transkrytycznych CO2 oglądanych przez pryzmat programu doborowego Coolselector2 od Danfoss. W serii tych filmów chcę przedstawić, w jaki sposób Coolselector2 wspiera w wyborze najlepszych rozwiązań, gwarantując maksymalną wydajność oraz efektywność energetyczną. W trzecim filmie z naszej serii pokażemy, jak dobrać elektroniczny zawór rozprężny AKV10P do pracy w transkrytycznym układzie CO2 dla przykładowych warunków pracy. Zajmiemy się doborem elektronicznego zaworu rozprężnego AKV10P w programie Coolselector2 dla układu o następujących warunkach pracy. Maksymalna wydajność dla parownika LT niskotemperaturowego 5 kW, najwyższa możliwa temperatura parowania LT minus 32 stopnie Celsjusza, przegrzanie 8 kelwinów, temperatura w zbiorniku cieczy plus 2 stopnie Celsjusza. Przechodzimy do zakładki Nowy, wybieramy zawory i armatura i klikamy na przycisk Elektroniczne zawory rozprężne. Następnie ustawiamy układ na transkrytyczny i wtedy zobaczymy, że domyślnie wybrany jest rurociąg cieczowy MT, a czynnik chłodniczy jest ustawiony na R744, czyli CO2. Wybieramy rurociąg cieczowy LT, a następnie AKV10P z podanej rodziny produktów. Dobór zaworów rozprężnych do układów CO2 nie różni się ogólnie od doborów jak przy innych czynnikach chłodniczych, ale jest jedna rzecz, która jest inna, a mianowicie temperatura cieczy dostarczanej do zaworów. W układach CO2 dochłodzenie jest bardzo niskie, a temperatura jest niższa niż temperatura otoczenia.
Powoduje to doprowadzenie ciepła do przewodów cieczowych i odparowanie cieczy. Dlatego też zawory rozprężne muszą być w stanie obsłużyć pewną ilość gazu. W związku z tym musi być ten zawór przewymiarowany. W rzeczywistości powszechnie stosuje się przewymiarowanie wynoszące 70% i wydaje się to być bardzo dobrą wartością. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych filmów dedykowanych doborom komponentów do transkrytycznych układów CO2.